Steel in my veins, bricks in my stride. Concrete jungle where the wolves collide. Heart pumping diesel, lungs full of grind. Unbreakable, the mold they couldn't find. City lights flicker, shadows on the prowl. Night whisper secrets, streets growl loud. Soul patched together with stitches of pride. Scarred but shining, I refuse to hide. Niezniszczalny, we rise, we fall. Through the fire, we're standing tall. Ashes in the wind, but we still crawl. Niezniszczalny, we conquer it all. Niezniszczalny, we rise, we fall. Through the fire, we're standing tall. Ashes in the wind, but we still crawl. Niezniszczalny, we conquer it all. Echoes in the alleys, whispers of the past. Time moves quick, but legends outlast. Blood in the gutters, sweat on the page. Every rhyme a weapon, breaking the cage. Fist clenched tight, got the world in my palm. Storm in my chest, but I'm outwardly calm. Built from the ruins, forged in the pain. The harder it hits, the more I sustain. Brick by brick, stacking up the fight. Every fall just a lesson in flight. Ghosts in my shadow, dreams in my grip. Sink or swim, I'm steering this ship. We rise, we fall. Through the fire, we're standing tall. Ashes in the wind, but we still crawl. Niezniszczalny, we conquer it all. Niezniszczalny, we rise, we fall. Through the fire, we're standing tall. Ashes in the wind, but we still crawl. Niezniszczalny, we conquer it all. He's not shiny, we conquer it all.
Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcineczku porozmawiamy sobie o nowości. O nowości na polski rynek w końcu oczekiwana platforma jezdna Keter Stacknroll, czyli jest to platforma do systemu lekkiego tak zwanego, który możecie obejrzeć na moim kanale. Wystarczy wejść w playlistę Keter i tam zobaczycie wszystkie filmiki odnośnie właśnie tego systemu. System naprawdę bardzo godny uwagi, ponieważ mamy wszystko to, co potrzebujemy. Nie dość, że mamy lekkość, to i bardzo fajne, przemyślane różne tematy, od akcesorii, organizerów po skrzynki, szuflady i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj nie będziemy przedłużać, pokażę Wam kolejną nowość. Tak się prezentuje nasza platforma, gdy ją zakupimy. Ona nie ma kółek, kółka są w środku i za chwilę skręcimy ją na wizji, zobaczycie, jak ona się prezentuje. Ale oprócz tego Producent fajny temat przemyślał, z tego co ja widzę, bo oprócz e, na przykład platformy na kółkach, widzę, że możemy nawet ją w jakiś sposób przykręcić do ściany lub do podłogi, czyli na przykład na busa podczas właśnie transportowania naszych skrzyń roboczych, żeby one tam sobie nie latały. Więc bardzo fajna opcja. Oczywiście jak na Ketera przystało, wszystko fajnie zapakowane. W środku mamy tutaj kółeczka, kółeczka i mamy również instrukcję obsługi. Czyli oczywiście wszystko wiemy, jak to fajnie złożyć. Za chwilę Wam pokażę, jak fajnie się to skręca. Mamy etykietkę, gdzie pokazuje nam cały system Keter Rock oraz platformę. Dobra, oraz platformę. Na przebitkach zobaczycie, ja mam tutaj platformy skręcone, zobaczycie ją z moim zestawem skrzyniowym, który używam na mniejsze wypady robocze, ale również używam i w warsztacie. Oczywiście tutaj mamy oznaczenie, że nie stajemy na naszej platformie, lecz to nie znaczy, że ona nie da rady, bo da radę bez żadnego problemu, ale chodzi o to, że tutaj mamy nieregularne kształty. Dlaczego mamy nieregularne kształty? Ponieważ Keter tą platformę zaprojektował nie tylko jako podstawa jezdna po równej płaszczyźnie e, na warsztatach, na robotach i tym podobne, ale również możemy tej platformy używać jako monterki, czyli przypuśćmy na przykład robimy coś przy samochodzie i chcemy mieć akcesoria jak najniżej. Zobaczcie, mamy tutaj głęboką kuwetę, po bokach też mamy takie wstawki, tu mamy na śrubokręty, wkrętaki i inne tematy. Dzięki temu możemy mieć taki właśnie sprzęt leżąc do góry nogami, pod ręką, nie szukając. Więc naprawdę mega rozwiązanie. Dzięki tym możemy tutaj fajnie sobie wszystko zagospodarować. Jeżeli chodzi o środek, to Wam powiem, jakie tu są przekroje. W środku mamy prostokąt, który ma dwadzieścia siedem na czternaście i pół oraz głębokość około czterdziestu pięciu milimetrów. Czyli taki temat mamy w środku. Platforma bardzo fajnie przeżebrowana, jest lekka. Powiem Wam, że ona jest naprawdę leciutka, ale zważymy ją ogólnie z kółkami, żeby nie było, że e, po prostu ważę sam, e, samo tworzywo. Złożymy ją. Użyję tutaj zakrętarki. Oczywiście można użyć grzechotki, można użyć wkrętaka. Ostatnio na live skręcałem e, wkrętakiem ręcznym, ale troszeczkę długo się schodzi, więc stwierdziłem, że dzisiaj użyjemy e, zakrętarki. Ustawimy tam odpowiednią moc i po prostu poskręcamy. W zestawie mamy cztery kółka, dwa kółka bez blokady oraz dwa kółka z blokadą. Oczywiście jeżeli chodzi o kółka z blokadą, mocujemy je od przodu, bo to jest nasz przód platformy. Bo tutaj mamy opcję zapinania, co za chwilę Wam pokażę. Skręcamy w zestawie, oczywiście mamy wszystko, mamy śrubki, mamy instrukcję, więc bez żadnego problemu możemy sobie, e, skręcić naszą platformę samemu. Nie musimy kombinować, co nam daje e, bardzo fajny temat, bo zrobimy coś sami, to po pierwsze, a po drugie podczas transportu e, nie mamy jakichś nieudogodnień i paczka jest o wiele mniejsza. To też bardzo duży plus. Mamy tutaj na śruby na wkręta P Z trzy i sobie możemy skręcać bez żadnego problemu. Wszystko mamy przygotowane, otwory, wszystko już jest, tylko po prostu trzeba skręcić, czyli czysty D I Y. Czysty D I Y. A jak będę skręcał, to mam przy okazji powiem na temat tego tematu. Długo czekałem na tą platformę, nawet kilka przeróbek mam u siebie na kanale, gdzie te platformy przerabiałem pod Ketera, ponieważ y, brakowało tego, zwłaszcza do tematów, y, jak to się mówi, y, szufladowych. I się walnąłem i przykręciłem tam, gdzie nie trzeba. Kółko, pamiętajcie, bez blokady z tyłu, a nie z przodu, z tyłu, czyli mocujemy, mocujemy, e, z tyłu, więc poprawka. Więc taki temat, jeżeli chodzi o platformę, długo oczekiwany, ale w końcu jest i moim zdaniem jest to must have, jeżeli chodzi o systemy skrzyniowe, ponieważ nie zawsze potrzebujemy e, karta na dwóch kołach, e, ponieważ nieraz, tak jak mówię, musimy przejechać przez jakiś teren, ale potem do pomieszczenia wbijamy sobie na, jak to się mówi, równą powierzchnię i po prostu dzięki takiej platformie mamy tutaj temat czteroskrętny, możemy sobie śmigać bez żadnego problemu i mieć zawsze pod ręką wszystkie narzędzia. A kolejny temat, jak trzeba gdzieś się prze-, przetransportować z pokoju na pokój, no to tutaj tą platformą o wiele lepiej to się zrobi niż tam na przykład kartem, co nie? Więc tutaj duży plus. No i kolejny plus, że tutaj możemy od samego dołu sobie zarzucić, yy, szuflady stacknroll, czyli mieć pełną kontrolę, yy, dostępu po prostu do, yy, wszystkich narzędzi, akcesorii, które po prostu potrzebujemy na daną pracę. Tak samo po warsztacie, zazwyczaj w warsztacie jakaś tam podłoga jest, byle jaka, ale jest. U mnie też jest byle jaka, ale jest, więc mi o wiele lepiej jest transportować właśnie, e, na platformie niż kombinować z kartem, co nie? Kolejna kwestia, blat roboczy możemy sobie stworzyć, możemy sobie zrobić siedlisko i na przykład mieć siedzenie do jakiejś tam pracy bez żadnego problemu. Jak widzicie, mamy platformę złożoną, platforma pracuje leciutko, jak widzicie, obracam ją jak chcę. I tutaj jeżeli chodzi o wysokość naszej platformy, Od dołu to jest jakieś sześć i pół centymetra, prawie siedem. A wysokość całkowita to jest jakieś dwanaście i pół centymetra. dwanaście i pół centymetra, czyli jak będą jakieś grajdoły, to śmiało przejedziemy, co nie? Pod nimi. Jeżeli chodzi o wymiary całkowite, no to tutaj plus minus wam powiem, to jest jakieś pięćdziesiąt sześć i pół na trzydzieści cztery. Oczywiście to jest nieforemne i tutaj będzie szerzej, co nie? A tutaj będzie jakieś trzydzieści osiem i pół centymetra, plus minus. No i co? Mamy platformę, jak widzicie, możemy teraz sobie wrzucić zakrętarkę na przykład, jakiś nóż, jakąś miarkę i mieć to przygotowane pod jakieś tam prace, gdzieś tam na podłodze i tak dalej, co nie? Gdzieś na chyłka, na leżąco, jak zwał, tak zwał. Bez żadnego e, problemu. Ale mamy szuflady na przykład. Na przykład mamy szuflady. Zobaczcie, ja tutaj zarzucę sobie moje szuflady. Chodźcie tu szuflady. Nie widzę, jak tu rozpaklować. Pyk, zarzucamy szuflady. Na przykład. Zobaczcie. Tutaj wszystko ładnie wskakuje. Zapinamy. Nie widzę. O właśnie, tego mi brakowało. Zapinamy i zobaczcie, nasza platforma trzyma się szuflad bez żadnego problemu. Ja na górze na przykład mam blacik roboczy, zobaczcie, odpinany na przykład. I dzięki takiemu rozwiązaniowi mogę, przypuśćmy, nie wiem, mieć taboretkę pod, yy, nie wiem, serwis motocykla. Siadam, w szufladach mam yy, odpowiednie narzędzia, grzechotki, nie grzechotki, co nie? I mogę sobie e, robić na przykład serwis motocykla, roweru, samochodu. Nie wiem, grzebię coś przy hamulcach w samochodzie. Pyk, śmiało możemy sobie siedzieć. Wygodnie, bez żadnego problemu i przejeżdżać z miejsca na miejsce. Mega rozwiązanie, mega. Jeżeli nie chcemy siedliska, możemy zarzucić na górę na przykład, nie wiem, organizer. Mamy jakieś tam ważne rzeczy i chcemy go mieć na samej górze. Możemy go mieć na samej górze albo na samym dole, jak zwał, jak zwał. Wybór należy do nas i widzicie, że możemy śmiało naszą platformą po prostu operować. Więc sami widzicie, że to jest naprawdę świetne rozwiązanie, nawet jeżeli chodzi o organizery tego typu. To jest świetny, to jest świetny temat, czyli organizery. Szuflady na dole, organizery na górze, co nie?
I na górze na przykład jeszcze duży organizer. Ja tak zazwyczaj mam u siebie na warsztacie właśnie taki e, temat. Szuflada, e, organizery potrójne i duży organizer, ewentualnie organizery połówkowe, bo też są. Więc jak widzicie, rozwiązanie jest naprawdę świetne. Możemy z platformą naprawdę wiele zdziałać i nie oszukujmy, nie, nie oszukujmy się, e, jest to temat, jest to temat wygody. Jest to temat wygody podczas użytkowania. Tyle w temacie. Nie ma tutaj co się rozczulać dużo na temat szuflady, ponieważ szuflady, na temat platformy, ponieważ tutaj niby nic skomplikowanego, ale bardzo pożytecznego. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy używa, używacie, czy posiadacie. A ja jeszcze zważę, bo zapomniałem. A ja jeszcze zważę, bo zapomniałem. Żeby nie było, że, że nie zważyłem. Platforma nasza waży... Kurde, nie wiem, jak to, to zważy. Kapkę powyżej dwóch kilogramów z kółkami. Kapkę powyżej dwóch kilogramów z kółkami. Więc to jest naprawdę niewielka waga i niewielkie gabaryty, a naprawdę duże możliwości. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!
Yeah, yeah.